Hej, hej, tu Kaśka. Wracam na mój świeży kanał po krótkiej nieobecności, a to dlatego, że wróciłam z wakacji. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest 26 lipca, piątek i właśnie jestem w drodze do domu. Jeszcze godzina jazdy została, się trzeba było zatrzymać na siku dla pieska i stwierdziłam, że jako że nie pada, a cud, bo właśnie jak wjechaliśmy to do Norwegii, to ulewy, najniższa temperatura dzisiaj jak jechałam to 9,5 stopnia, no ale stwierdziłam, że zatrzymam się w takim miejscu niedaleko mojego domu. To jest lodowiec, pokażę Wam, nazywa się on Bøyabreen, czyli Boja Bre, lodowiec Boja, i to jest odnoga największego lodowca Jostedalbreen, największego lodowca na stałym lądzie w Europie. No miejsce jest piękne, dużo jest turystów, jak widzicie, na dole są autokary, ludzie tam są niżej, ja zaraz za chwilkę tam zejdę. Tam nie można całkiem blisko podchodzić, bo wypadki śmiertelne się zdarzają, co prawda nie tutaj, ale na takich lodowcach norweskich to się po prostu bloki lodu urywają i parę lat temu był wypadek śmiertelny. Zejdziemy na dół i pokażemy, jak to wygląda na dole. A na dole wygląda tak. Pełno ludzi, drzewko, zaraz wam tutaj pokażę. Nie ja jedna nagrywam i nie ja jedna gadam. No to jest miejsce, które jako pierwsze mi zostało pokazane, jak do Norwegii się przeprowadziłam, bo blisko. Tam rzeki z gór. No to jest taki, wiecie, dramatyczny i super, ale tutaj zaraz wam pokażę. Tu już się zaczyna Park Narodowy i są zakazy różne. Kiedyś, wiele, wiele lat temu, to akurat jak tutaj byłam na wycieczce, bo my tutaj częściej jeździliśmy, jak jeszcze dwóch psów nie było, to nawet udało się nagrać, że się blok lodu urwał i spadło. To tak dramatycznie wygląda, muszę wam przyznać. A cały ten Bøyabreen to ma, nie Bøyabreen, tylko cały ten duży, bo to jest odnoga największego lodowca, Jostedalbreen, to ma powierzchnię ponad 480 km kwadratowych. A ja tak dużo teraz nie nagram, bo musimy do domu zdążyć na otwarcie olimpiady, bo to moja córka bardzo chce właśnie. A że jadę piąty dzień, bo w poniedziałek wyjechaliśmy ze Słowenii, no to już wiecie, mam dosyć, szczerze mówiąc.
Zobaczymy, czy jeszcze się po drodze do samochodu uda coś nagrać. Wiecie, tak stanęłam sobie na kamieniu i tutaj piękne okoliczności przyrody nagrywam. I właśnie mi się przed chwilą humor poprawił nieco. A poprawił się dlatego, że <laughs> no brzydki powód trochę i się czuję jak świnia. No ale usłyszałam, nie wiem, czy to Brytyjczycy, czy Amerykanie, bo w szumie rzeki nie usłyszałam, jaki to akcent, że dziecko się kłóciło z rodzicami, czyli mi się humor poprawił, że inni też tak mają. Czyli jak możecie się domyślić, wakacje średnio udane, ale wydaje mi się, że większość tak ma, mimo że ja jak obserwowałam rodziny z dziećmi, to tak jakoś no nie wyglądały na kłócące się te wszystkie, no ale u mnie było tak, że iPad, iPad, iPad i się w pierwszym tygodniu wakacji syn pochorował. Dziewczyny, no nie będę narzekać, bo każdy ma swoje jakieś tam humory i osobowość. Krótko powiem, umęczyłam się wakacjami, ale jak się chciało jechać tak daleko i w takim składzie, no to teraz będę odpoczywać i muszę na jakieś zwolnienie pójść chyba. Nie no, żartuję, nie pójdę, bo już mi dzisiaj z pracy e-maile, że wyjazd jest w poniedziałek i coś tam do zrobienia. Nie nagrywałam ze Słowenii i z Chorwacji aż tak dużo, tylko krótkie filmiki, bo jak się domyśliliście, była właśnie jazda bez trzymanki z używaniem iPada i stwierdziłam, że no nie mogę być niekonsekwentna i nie mogę być taką hipokrytką, że dziecku zabraniam, a sama będę latać jak wariat z telefonem. Nagrałam, dużo zdjęć zrobiłam, więc zamierzam na Facebooku nowe konto założyć i na Instagramie i tam pokażę. A z tego, co nagrałam, co uda mi się zmontować, to zamieszczę na kanale najszybciej, jak tylko dam radę. Teraz ostatni zoom na tą odnogę. No to jest taki, wiecie, zależy od światła. Dzisiaj jest akurat trochę zachmurzone, ale te kolory się zmieniają. On jest taki turkusowy, na dole tam jest taki szary syf. No z atmosfery spadają brudy różne z samolotów. No ale wiecie, w Polsce lodowców nie mamy, także wiecie, to jest taki wow element. Miejscowość nazywa się Fjærland, jakby ktoś chciał. Opłat za parking nie ma, czyli polecam. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa! No a tutaj właśnie Wam pokażę, jak Jak to jest wracać do deszczowej Norwegii? Ja wiem, że niedawno było kilka ładnych, słonecznych dni, bo oglądam i subskrybuję kanał innej takiej pani z Norwegii, Polki też, pani Irenki, podoba mi się bardzo poza tym. I właśnie miała filmiki, że w Norwegii było ładnie tych kilka ostatnich dni. No ale ja mam tak, w moich regionach jest tak. Gmina Sunnfjord się nazywa. 14 stopni, widzę, że zaraz muszę zatankować samochód i znowu mi humor siądzie. Niestety, jedno, że właśnie wyjechaliśmy z tego, jak się wyjeżdża z tego lodowca, to jest tunel, który ma prawie 7 kilometrów. Ja wiedziałam, zanim do tego tunelu wjechałam, że za tunelem już jest czarno i obrzydliwie. No jak tylko wyjechaliśmy, no to urwanie chmury, coś tam się przejaśnia, jak widać. Nie wiem, jak będzie, jak do domu dojedziemy. Ale widzę, że po prostu paliwo jest dzisiaj drogie, piątek, bo w piątki, soboty jest drogo, ale niestety widzę, że mi się kontrolka tutaj uruchomiła. Ja cisnę, cisnę, bo przejeżdżałam obok takiej stacji benzynowej, że było 23 korony za litr oleju napędowego, to stwierdziłam, że jeszcze się doczołgam do mojego miasta i tam są dwie takie stacje, że ze sobą konkurują i mają zwykle najtaniej, ale przypuszczam, że tanio nie będzie, no cóż, trzeba zatankować, a że trochę jestem teraz, Jezu, wjechałam w jakiś ten kałużę. No tak tutaj wygląda, wiecie, ja narzekać nie będę na ten deszcz, bo to się nie zmieni. Taki klimat. Dlatego też byłam na południu teraz. Nagram może filmik, żeby poopowiadać o wrażeniach ze Słowenii i z Chorwacji. Bo są i pozytywne, i negatywne. Negatywnych mniej. No ale fajnie było. Baterie czy naładowane to raczej nie. Ale tak jak wcześniej wspomniałam, z trójką dzieci na dwa samochody, dwa psy, z czego jeden samochód to elektryczny, to miałam nerwa na ten samochód elektryczny i mojego małżonka, to opowiem. Bo to mój pomysł był, żeby mieć samochody elektryczne, bo mamy dwa elektryki, ale ja jeżdżę dieslem i to kiedyś opowiem dlaczego. No, był nerw malutki jechać przez Europę tym samochodem elektrycznym, no ale szczęśliwie dotarliśmy.
Urwaniu chmury dzisiaj, nie wiem tam ile milimetrów zapowiadali. Dla roślinek to dobrze, dla mnie mniej, bo ja też powiedziałam, ja się przyzwyczaiłam, ja mam 3 pary kaloszy, ubrania przeciwdeszczowe, bo czy się ma, czy się chce, czy nie chce, jak się ma psa i dzieci, które do szkoły chodzą, no to dziewczyny sobie dadzą radę, ale małego trzeba było odbierać i zabierać, no to człowiek się przyzwyczaja. A jak psy się ma, no to musisz wyjść, czy chcesz, czy nie. Dobra, coś się przejaśniło niby. To jedziemy do najbliższej stacji benzynowej zatankować bardzo drogie paliwo. Dzisiaj będzie 23 korony. Korona teraz słaba jest. Ja przeliczam zwykle tak po połowie, ale to nieprawda jest. No ale tak na mniej więcej to jest 12 zł. W Polsce chyba długo jeszcze aż takich cen paliwa nie będzie. I ja wiem, że to tam ludzie mówią, że nie ma co przeliczać. To jest drogo i dla Norwegów, wiecie, uwierzcie mi. Jak się dużo jeździ. No temat na inny filmik, jako że jestem posiadaczką i samochodu z silnikiem diesla i elektrycznego, no to już trochę na ten temat wiem. To kiedyś nagram filmik i na temat ogólnie Zielonego Ładu, z którym ja się nie zgadzam. Ale patrzcie, tu zielona trawka ładna. Kaja, pokaż trawkę. Bo to Kaja nagrywa, pomocnik. Bo ja się muszę skupić, żeby dojechać, bo mi do domu mam 40 kilometrów teraz, wiecie. Tu jest takie bardzo ładne jeziorko, to się wybiorę kiedyś. Jest takie wielkie jezioro, naprawdę. Jak głębokie jest, to nie pamiętam, ale dosyć głębokie. Jølstravatnet to się nazywa. No jest pięknie, ale ja już tutaj tyle lat mieszkam, że mnie to nie rusza, szczerze mówiąc, ale jak ktoś przyjeżdża pierwszy raz, to się zachwyca. To zabiorę kiedyś i nagram taki porządny filmik z wycieczki dookoła tego jeziora. No teraz to już naprawdę kończę, będę coś dzisiaj wieczorem montować, może coś z tego filmiku chaotycznego na powrót z wakacji wyjdzie. Do usłyszenia i do zobaczenia.